Matka. Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi II w roku Różańca Świętego. 16 października 2002, 31 października 2003. Zielna. W ogrodzie sierpnia, w altanie ziół, pośród złocistych snopów dojrzałej pszenicy, matka w drodze do nieba kołysze w ramionach dzieciątko. Siewna. Matka w przędzy wrześniowego poranka idzie chłodnym skrajem lata. W głównej nawie zoranych pól wydeptuje ścieżki siewcom. Rzucone ziarno, jak zgrzebna harfa zamieci. Melodia troski otula pacierz milczenia. Bolesna. Idzie w poprzek wrzosowiska Matka Boska Bolesna. Fioletowa wstęga chłodu zapala horyzont cierpienia. W litanii dni paciorki przemijania szeleszczą w spadających liściach. Krużganki milczenia nabrzmiewają ciemnością nocy. Syn w kapliczce deszczowej wywyższony na brzozowym krzyżu. Różańcowa.
Matko, piastunko liliowej smugi jesiennych przymrozków, pochylona nisko nad szarotką smutku, prząśniczko babiego lata w pochmurne wieczory, łzami przystrojona w naszyjniki wod, źródło wezbranego milczenia, tryskające ze skały ufności, pod liściem nieba, w kapliczce mroku, smukły płomieniu paciorków różańca, wysłuchaj nas. Ikona brzasku. Spękana deska ikony obolała z bólu. Madonna z poranioną twarzą. Smukła lilia cierpienia. Brzask natchniony o świtaniu. Tren modlitwy, połatany różańcem westchnień, obejmuje milczenie. Cisza spala się pod płomykiem pacierza. Matka w różańcu z kasztanów. Matko buków płonących chłodem października. Matko postrzępionych chryzantem i astrów. Matko rozkrwawionego smutku jarzębiny. Matko gasnącego złota i zeschłej zieleni. Matko łąk uśpionych za parawanem siwej mgły. Matko połatanej płachty babiego lata. Matko łagodnej fali oceanu wiary. Totus tuus. Matko dojrzałej radości, cierniowej pożogi bólu, koronowanej chwały. Matko ubrana w różaniec z kasztanów, w sukni utkanej z prześwitu nieba i szeptu zdrowasiek, módl się za nami.